Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Jeszcze nie tak dawno Jan Błachowicz stracił pas w konfrontacji z Gloverem Teixeirą, a my już poznaliśmy datę i rywala na jego następny pojedynek. Cieszyński książę podejmie Aleksandara Rakicia w walce wieczoru gali UFC Fight Night, która odbędzie się 26 marca. Na ten moment lokalizacja eventu nie jest jeszcze znana, więc na informacje o potencjalnych biletach do zakupienia musimy jeszcze poczekać. W dzisiejszym materiale informacyjnym pogadamy sobie o zestawieniu Jana Błachowicza z Aleksandarem Rakiciem, które dojdzie do skutku na jednej z marcowych gali UFC. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale oraz zafollowowali mój profil na Instagramie, na którym również jest sporo kontentu. Jeżeli podobają Ci się moje materiały i chcesz wesprzeć moją robotę, możesz to zrobić, klikając przycisk znajdujący się obok pola subskrybuj. Będzie mi niezmiernie miło. A teraz, bez przedłużania, lecimy z tematem. Jan Błachowicz to niestety już były mistrz kategorii półciężkiej Federacji UFC, który stracił swój tytuł ponad miesiąc temu w konfrontacji z Gloverem Teixeirą. W tym pojedynku pokazał się ze słabej strony i po prostu zostawił swoje umiejętności w szatni, czym przepłacił oddanie pasa w dosyć łatwy sposób przez poddanie w drugiej rundzie. Cofnijmy się jednak do momentu, kiedy zdobył największe trofeum kategorii półciężkiej, bo jak pamiętamy, wyrwał go z rąk Dominika Reyesa, nokautując go w przepiękny sposób w drugiej rundzie. W pierwszej obronie wypunktował na pełnym dystansie Izraela Adesanyę, fundując mu pierwszą porażkę w karierze, więc te sukcesy mówią same za siebie, jeżeli chodzi o jakość Janka jako zawodnika. Pomimo ostatniego niepowodzenia jestem pewien, że Błachowicz nie powiedział jeszcze ostatniego słowa i będzie chciał wszelkimi dostępnymi sposobami wrócić na tron kategorii półciężkiej. Pierwszym krokiem do tego celu z pewnością będzie efektowne zwycięstwo nad Aleksandarem Rakiciem na gali w marcu. Austriak pochodzenia serbskiego rywalizuje w federacji UFC od września 2017 roku, natomiast od tamtego momentu stoczył zaledwie 7 pojedynków. Aż 6 z nich udało mu się zwyciężyć, a jedyną porażkę zaliczył z Volkanem Ozdemirem po niejednogłośnej decyzji, która według wielu była bardzo kontrowersyjna. Mimo wszystko ta przegrana nie zastopowała jego kariery, bo w dwóch następnych pojedynkach pokonał topowych zawodników z półciężkiej w postaci Anthony'ego Smitha i Thiago Santosa. Obu przez decyzję, ale szczerze mówiąc, zarówno w walce z Amerykaninem, jak i Brazylijczykiem Aleksandar był zdecydowanie lepszym zawodnikiem. Na ten moment Rakić to numer 3 w rankingu Federacji UFC, więc jeżeli zwycięży z Błachowiczem, który jest pierwszy, to na pewno stanie się kolejnym pretendentem. Zestawienie Jana Błachowicza z Aleksandarem Rakiciem traktuję jako naturalny eliminator do walki o pas ze zwycięzcą pojedynku Teixeira-Prochazka. Złożyła się tutaj fajna drabinka i po prostu moim zdaniem wygrany powinien zawalczyć z wygranym i analogicznie przegrany z przegranym. Z pewnym przekonaniem można stwierdzić, że dla Janka pojedynek z Rakiciem będzie piekielnie trudnym wyzwaniem, ale jak najbardziej do przejścia, jeżeli Polak wyjdzie w optymalnej formie.
Podejrzewam, że kursy bukmacherskie będą praktycznie równe lub z minimalnym wskazaniem na Janka, ale równie dobrze to Aleksandar mógłby być nieznacznym faworytem. Pozostało nam jako Polakom liczyć na spektakularne i szybkie zwycięstwo Błachowicza, które pozwoli mu wołać o ponowną walkę o tytuł. Finalny przebieg i rezultat tego pojedynku poznamy już 26 marca na gali UFC Fight Night. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o zestawieniu Jana Błachowicza z Aleksandarem Rakiciem. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia. Prowadzący kanał World of MMA.